Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Spidermana Marvel. Boom. Jak widać, gra nam się już rozkręciła, mamy coraz ciekawsze misje, coraz bardziej zagadkową fabułę i coraz przede wszystkim bardzo wciągającą fabułę. Jesteśmy ciekawi, co się wydarzy za moment, a zatem do celu mamy 1300 metrów.
Przejdźmy do maili od widzów. Mace Queens pisze. Jesteś pełen gniewu, chciałabym, żeby ktoś ci pomógł go kontrolować. Gniew bardzo źle działa na zdrowie. Rozumiem, że kieruje panią troska, ale mamy do czynienia z niezrozumieniem, które niniejszym prostuję. Nie jestem pełen gniewu. Jestem pełen miłości. Nagłaśniam afery korupcyjne, niesprawiedliwość i zbrodnie przeciwko ludzkości, bo uwielbiam to miasto i chcę, by stawało się lepsze. Jakie uczucie bije od tych słów? Miłość. Wyłącznie miłość!
Okej. Jak widać, nie dowiedzieliśmy się, kto jest szefem demonów jeszcze. Mieliśmy się dowiedzieć tam na dachu, ale jednak ten dach nam jeszcze nic nie powiedział, zatem zobaczmy, co się za chwilę wydarzy. Bo naprawdę to wszystko trzyma w napięciu. Gra zaskakuje z misji na misję. Robi się naprawdę ciekawie.
Tam jest wejście na scenę. Będziemy siedzieć z przodu.
Chyba zebrał się spory tłum.
Poradzisz sobie.
Ostatnio przemawiałem w liceum. Pani Steinberg dała mi trójkę.
Szkoda, że nie możecie teraz zobaczyć.
Hej, dasz radę, tato. Przecież ocaliłeś Spidermana, teraz chyba oficjalnie jesteś bohaterem.
Bohaterem? <laughs> Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
Chodź, skarbie.
Witam serdecznie. Zanim oddam głos burmistrzowi, chciałbym powiedzieć kilka słów. Nasze miasto ma wielkie szczęście, że tak wspaniali ludzie
No i?
Ta wojna gangów chyba wreszcie się skończy.
nazwali Tyle ode mnie. Przekazuję głos panu burmistrzowi.
Ale tak już całkiem?
No wiesz, właściwie jest jeszcze kilka znaków zapytania, ale...
To znaczy?
No, odjechał stamtąd samochód oznaczony logo Consolidated Shipping. Coś tu serio nie gra. Pytanie co?
Może potem pójdziemy na kawę i pogłówkujemy.
Tak.
Dziękuję ci, Jim. Nie ująłbym tego lepiej, ale spróbuję.
Jak już wiecie, Jefferson Davis jest bohaterem.
Ale może zamiast pić kawę, zjemy razem kolację. No, mógłbym wpaść i coś upichcić. Albo możemy spotkać się w neutralnym miejscu i zjeść normalny posiłek, który da się zjeść.
W uznaniu niespotykanego męstwa i nadzwyczajnego zaangażowania mam wielki zaszczyt przekazać posterunkowemu Davisowi niniejszy medal honoru. Telefon. <laughs> Jestem trochę zajęty, Jim. To chyba pilne. Dobra. Moje gratulacje.
Dziękuję, panie burmistrzu. Chciałbym podziękować mojej rodzinie. Żonie Rio i synowi Milesowi. Bez ich wsparcia niczego bym nie dokonał.
Tak?
Czekałem przez wiele lat na tę chwilę.
Kto mówi?
W nadchodzących dniach twoja firma, miasto i wszystko, na czym ci zależy, legnie w gruzach. Ludzie będą błagać cię o pomoc, ale ty nie zdołasz ich ocalić.
Słuchaj, pajacu. Dostaję takie pogróżki 2 razy dziennie. Pokaż, że masz jaja i powiedz, czego chcesz.
Chcę, żebyś cierpiał.
Tato! Padnij!
Miles! Miles! Nic ci nie jest! Miles! Miles! Peter! No dalej! Peter!
Miles! Miles! Dzięki Bogu! Słyszysz mnie, skarbie? Słyszysz mnie? Peter! Jeśli tak, ściśnij moją rękę. Zostań tu! Poszukam twojego ojca! Peter, ocknij się! No już powiedz coś, proszę!
Ku zaskoczeniu wcielamy się w nową postać, w Milesa, który jest fanem Spidermana i chce być jak on.
Tam!
A ten policjant, który z nami współpracował nie tylko w tej misji, tylko w poprzedniej z tymi skrzynkami, no to jak było widać, to jest jego tato. A Miles prawdopodobnie stanie się przyjacielem Petera Parkera, Mary Jane i Spidermana. On tak jakby zastępuje tą postać Harry'ego Osborna. Szkoda z jednej strony, bo wolałbym jednak mieć tutaj scenariusz z Harrym Osbornem. No ale Harry Osborn jest tutaj, tylko nie w roli przyjaciela, tylko ma tam swoje sprawy.
Myśl! Myśl!
I Harry Osborn prawdopodobnie pojawi się w drugiej części w roli Venoma. Venom jest najlepszym wrogiem i postacią, jeżeli chodzi w Spider-Manie.
Nic ci nie jest?
Jako wróg i najbardziej moim zdaniem znaną. Więc myślę, że pod samym względem, że tam już będzie sama ta postać, <clears throat> to po prostu myślę, że ta gra będzie jeszcze lepszą miazgą niż pierwsza część.
Nic mi nie jest, mamo. Nic mi nie jest. Jesteś cała? Dobra, słuchaj. Muszę znaleźć tatę, dobrze? Tato.
Miles, nie! Miles, nie!
Tata tam jest.
Dobra.
Muszę go znaleźć.
Miles!
O kurde.
Tata żyje. Czuję to. Tata był tam. Co jest to?
Dobra, i mamy teraz misję skradankową. Ojej.
这边没问题。这边好像有声音。看看讲台那里有没有活人。
没动静，接着找。
Teraz nie przejdę. Muszę ich jakoś ominąć. Dobrze.
Ojej.
Tata tam był! Muszę mu pomóc!
Okej.
睁大点，有开了。
Znajdę cię, tato. Nie! Nie! Stój! Nie!
Dosyć! Musimy iść! Już!
Martin Lee. Wspominałem, że się podejrzanie zachowuje i można się łatwo domyślić, znaczy może nie łatwo, ale po takich słowach, że on studiował, ukończył szkołę sztuki i tak dalej, po jego minach, że on za tym wszystkim stoi, jak widać, Martin Lee okazuje się złym.
Tato, nie! Obudź się, tato. Obudź się. Obudź się.
Peter Parker jeszcze o tym nie wie, że Martin Li jest złym. Na razie to tak jakby my gracze i Miles się dowiadujemy o tym. Pogrzeb słynnego policjanta Davidsona, ojca Milesa plus, który pomagał dla Spidermana.
Bardzo mi przykro.
Znamy się?
Jestem Peter Parker. Byłem w ratuszu, kiedy... Słuchaj, wiem, że mnie nie znasz, ale chciałem powiedzieć...
Wiem, co czujesz? To chciałeś powiedzieć, tak? Albo czas leczy wszystkie rany. Albo nie martw się. Bóg tak chciał.
Przepraszam, chciałem tylko...
Tylko pomóc. Wiem.
Przepraszam za niego. Nie wiem, co mam z nim zrobić.
Peter doskonale wie, jakie to uczucie stracić kogoś bliskiego, także dlatego chciał porozmawiać z Milesem. No ale jeszcze będą mieli okazję się poznać i zostać przyjaciółmi. A zatem zakończyliśmy kolejne zadanie i kończymy odcinek.
Wybacz,
Za momencik się z wami pożegnam, tylko dolecę
Zaczęliście już szukać Martina Lee?
w dany punkt.
Nie, mówiłam ci, nie zacznę obławy, bazując na przeczuciu Spidermana.
Ale mówię ci, to musi być on!
Załatw jakieś mocne dowody, to pogadamy.
Mocne dowody. Dobra.
Hej, to ja.
Okej, czyli Peter Parker już się domyślił, że to Martin Lee, zauważył go na ulicy wtedy też.
Chyba nawaliłem. Przeze mnie dzieciak stracił ojca.
I teraz musi znaleźć dowody.
Za dobrze cię znam, by cię prosić, byś się nie zadręczał. A co z policją? Mają cokolwiek na Lee?
W ogóle go nie szukają. Nawet Yuri mi nie wierzy.
W takim razie sami go znajdziemy. Trochę węszyłam w tej sprawie. Sprawdź ten adres. W zeszłym roku Martin Lee wykupił pakiet kontrolny akcji tego centrum recyklingu.
Myślisz, że się tam ukrywa?
Może. Na pewno nie ma go w Fist. Jeśli nie zastaniesz go w tym centrum, może natkniesz się na coś, co cię do niego doprowadzi.
Tak! Brawo, MJ. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
A, i jeszcze jedno. Rozmawiałam z detektywem, który przesłuchiwał demony. Twierdził, że Martin Lee potrafi, cytuję, skazić człowieka.
Skazić? Co to znaczy?
To
Dobra, chyba.
MJ miała rację. Tutaj aż roi się od demonów. Muszę załatwić tych gości, a potem się rozejrzeć.